Volvo Gdynia Sailing Days to są największe regaty w Polsce, które gromadzą na starcie 1500 uczestników i tak dużej imprezy o takiej randze w Polsce po prostu nie ma. Gdynia bardzo szybko się rozwija, gdy chodzi o żeglarstwo i ściąga co roku tutaj na start bardzo wielu zawodników. W tym roku jest to 19 klas, w tym 5 olimpijskich. Jest to miejsce, które jest kuźnią żeglarskich talentów, a wszyscy kiedyś chcemy oglądać medale oczywiście Igrzysk Olimpijskich na piersiach naszych sportowców.
Największą imprezą, jeśli chodzi o liczby, są Mistrzostwa Świata klasy 29er, gdzie na starcie zgromadziliśmy 350 zawodników. Podczas imprezy zawodnicy ścigali się w 11 mniejszej rangi, mniejszej i większej rangi imprezach. Właśnie począwszy od małych optymistów, poprzez windsurfing, gdzie nasi najlepsi kadrowicze walczyli o tytuł mistrzów Polski, jachty balastowe, katamarany, skify, te wszystkie konkurencje to były regaty większej, mniejszej rangi, regaty rangi ogólnopolskiej, regaty rangi regionalnej i suma tych zawodników właśnie składa się na cały festiwal Volvo Gdynia Sailing Days.
Proszę Państwa, to już ósmy rok, kiedy jesteśmy sponsorem tytularnym Volvo Gdynia Sailing Days. Impreza rozwija się bardzo dynamicznie. Jesteśmy związani z żeglarstwem nie tylko lokalnie w Polsce, również nasza centrala na poziomie globalnym przez kilkanaście lat wspierała, organizowała regaty, największe regaty na świecie, Volvo Ocean Race, regaty dookoła świata.
Nas cieszy przede wszystkim, że to już 20. raz. To pokazuje, że pewne polityki, które przyjmujemy w mieście, są trwałe i konsekwentne i że bardzo świadomie budujemy tę markę Gdyni jako miasta, które jest polską stolicą żeglarstwa.
Dla nas wartość przede wszystkim jakby połączyliśmy Volvo z żeglarstwem dla pewnych wartości, które są wspólne dla tego sportu i dla marki Volvo. To jest ekologia, to jest współzawodnictwo, to jest obcowanie z naturą, więc jakby to są te wartości, które nas wspólnie łączą.
Wspieramy sport i wspieramy tych ludzi, którzy w przyszłości mogą być dumą naszego kraju, po prostu zdobywać medale. Drugą rzeczą jest to, że oczywiście żeglarstwo i środowisko po prostu idą pod rękę. Są to takie wartości, które dla nas jako marki, która wyrosła w Skandynawii, są po prostu bardzo ważne.